Nagrywaj tego vloga. Nagrywaj. Vlog straszny.
Panowie, ja mam cały plecak wódki.
A, dobra, to powodzenia.
Berry, you're the best. You're the best.
Fucking shit out. Są owocki, oprócz kanapki zajebistej, są pokrojone owocki z widelczykiem.
Są pokrojone.
Lepiej niż w Lufthansie.
Szanowni Państwo, jakiego Filip Blank wziął powerbanka na zdjęcia?
Power Blanka.
Powerblanka na zdjęcia do Austrii. To jest, to jest powerbank Filipa, żeby było widać firmę.
Drugą stroną, żeby było firmę widać.
A po co?
EcoFlow Max.
A po co nam ten Power Blank?
Żeby mieć dużo prądu i energii.
Prądu.
Żeby nam flow nie zabrakło.
Ej, a nie ma dwieście trzydzieści voltów w Cayenne?
Jakiś, jeszcze jakiś suchar, ktoś coś?
A otwórz te.
Aha, kręć tutaj, patrz.
G P Ice Race, here we come, motherfuckers!
To na mojego vloga. Później...
Pataj się, no dlatego to nie będzie.
Ej, Szymon, na mojego vloga to będzie.
Tyłek, tak?
Tak, mój tyłek.
A, e, klasycznie po pięciu minutach zatrzymaliśmy się od razu na stacji.
I najważniejsze, jedno miasto, jeden klub.
Tak jest.
Ej, wiesz, co oznacza skrót F A T?
Że umrę, że umrę gruby?
Podpowiem, że ma to coś z tobą wspólnego.
Umrę gruby.
Nie, chodzi mi o to imprezę, na którą jedziemy. F A T International, F A T Ice Race.
A.
Wiesz, co oznacza skrót F A T?
Nie, możesz mi wytłumaczyć.
Fat and tasty. Wiecie, co oznacza skrót F A T?
Gruby.
Fat and tasty.
Yeah.
No i tam jakieś takie pierdoły typu Earth Night, Life is Beginning.
Nie nagrywaj go.
A ty to będziesz składać, więc możesz sobie wyciąć.
Tam, gdzie ja do...
Nie znam.
Co się dzieje? Lecimy?
Jezu, przyszedł stary zespół. Tak.
Przyszedł niszczyciel dobrej zabawy.
No właśnie, Pan
To GoPro wam jeszcze nagrywa?
A jesteśmy w dziewięćset jedenaście Dakar, jednym z dwóch i pół tysiąca egzemplarzy dziewięćset jedenaście Dakar, jakie zostały wypuszczone.
A w takiej specyfikacji jednym, jednym, jedynym.
Jednym jedynym, czyli to jest tak zwany Red pięćdziesiąt osiem Special, czyli samochód zbudowany na wzór oryginalnej rajdówki, e, którą Sobiesław Zasada wraz z Markiem Wachowskim, tak jest, brali udział w rajdzie Londyn, Sydney.
Razem z Markiem Wachowskim w maratonie. E, I tym samochodem wygrali ostatni odcinek e, tego rajdu liczący ponad pięć tysięcy kilometrów.
I my w sumie troszeczkę w duchu tego rajdu zrobimy podczas naszej podróży do Austrii, do Zell am See, bo zmierzamy do Zell am See, e, tysiąc czterdzieści cztery kilometry w jedną stronę z Warszawy, czyli w sumie pewnie za dwieście, dwa dwieście, przejeżdżając połowę tego odcinka maratońskiego przez Australię.
Mhm. I, jedzie, i jedziemy...
Tylko jedziemy do Austrii. Austria, Australia!
<laughs> Jedziemy, <laughs> jedziemy, tak jak powiedziałeś, do Zell am See na F A T Ice Race, czyli na festiwal samochodowy, taki zimowy, organizowany przez Ferdiego Porsche.
Niektórzy mówią do siebie. No dobra, no to co, będziemy raportowali z trasy, jak nam się jedzie i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie w ogóle w tym y, samochodzie się poczuć jak załoga Zasada Wachowski. Tylko kto jest Zasada, a kto jest Wachowski, ja się pytam. Czujesz się już jak Sobiesław Zasada?
Jeszcze nie!
Ja też nie!
A teraz jak się czujesz?
Teraz się czuję jak Monika Bellucci w spa, ale na pewno nie jak Sobiesław Zasada. Ale tak przyjemnie, tak chłodzi.
Przyjemnie.
Ekstra.
Jeszcze jedynie pięć godzin przed nami, pięć pięćdziesiąt. Ja i Błażej za czterdzieści lat. <laughs> Czekaj, bo znalazłam siosteczkę. Nie, ten.
Porsche.
No to serio weź na pół, w takim razie jak ktoś się wybrzydza. No jeszcze wybrzydza!
Maria, jaki maruda. Sprawdzamy, e, który, który bardziej skacze na tak zwanych pseudoszkodach górniczych. E, czyli czy nasz, czy wasz bardziej podskakuje tutaj na tej zepsutej autostradzie. E, no. Psów kontra Dakar.
Dosyć komfortowo, e, pod warunkiem, że trzymamy się ograniczeń. Trzymamy się ograniczeń. Nie, nie, no jest dużo lepiej. Dużo lepiej niż w moim samochodzie. W moim Porsche na betonowym zawieszeniu.
Porsche Dakar. Idealne Porsche na polskie drogi.
Najlepsze daily w ogóle do Polski, jakie możemy sobie wyobrazić, jeśli ktoś chce dziewięćset jedenastkę.
Prawo.
Tak.
Jedzie mi się super, wygodność kubłów oceniam na jedenaście na dziesięć.
Ja w ogóle nie czuję, że jadę w kubłach.
Jest ekstra. A to mnie trochę przerażało, jak mi wczoraj powiedziałeś na to. Ej, dobra, jedziemy z tej stacji, bo są wyjątkowo niemili ludzie.
Nie możemy tu stać. Bo są Czechami chyba.
Eee, tak, Szymon już musiał e, wyjść, a z tej stacji, bo przeszedł e, ot otworem dla dzieci i my musimy jechać. Mogę wam to pokazać, bo to śmieszne. To będzie chyba na mojego vloga.
A teraz ja.
Nie no. Zmieniłam ekipę. Dawaj!
No ja mogę powiedzieć, że jesteśmy w Zell am See już. I przypadła mi... Ee, przypadł mi zaszczyt mycia Reda pięćdziesiąt osiem Special. Ania podpisuje, ja już się bawię. Są poważne sprawy i są mniej poważne sprawy. Ja proszę, Filipku.
Jesteśmy w kolejce przed lotniskiem, zaraz wjeżdżamy na F A T Ice Race i zobaczymy, co nas tam czeka.
Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound.
Hitting that stuff till you hearing that sound.
No więc tak, mamy taki mikrofon, żeby było nas słychać trochę. I co chcemy powiedzieć, że jesteśmy już na F A T Ice Race i co tu widzieliśmy póki co?
E, Na początku były kwalifikacje, teraz mamy przejazdy pokazowe i chyba odkryliśmy w ogóle dzisiaj z Błażejem, że jednak tych pokazów na czas w ogóle tutaj nie ma.
Ale chyba w ogóle filozofia jest taka, że po prostu spotyka się społeczność, e, która kocha samochody i to jest taki jedno wydarzenie w zimie, e, kiedy wszyscy mogą się spotkać, czy kochają Porsche, czy kochają, nie wiem, inne samochody.
Szaleństwa.
Tutaj jest bardzo dużo buggies, e, takich Meyers Manxów z silnikiem Porsche. How did you get into this bathtub without freezing, basically?
Man, it was uh, so boiling hot that I couldn't stay inside, I'm telling you. You can come right inside for, for an exclusive interview.
Okay. Okay, right. Nie te? Nie, to było moje. Eee,
Żart czy nie? A, w ogóle zmieni- chciałam powiedzieć, że zmieniłam outfit. E, Opowiedz nam, jak tu się znalazłeś?
Ja na niemieckiej ziemi jestem polskim akcentem, a na polskiej ziemi jestem niemieckim akcentem.
To jest Austria, to jest Austria. A w Austrii?
W Austrii jestem polskim akcentem, bo to jest jednak międzynarodowy niemiecki obszar. Nie no, wspaniały widok, słuchajcie.
I...
Meyers Manx Buggies w liczbie chyba sześciu, siedmiu, niesamowita ekipa. Jeden na gąsienicach. Ja w ogóle nigdy czegoś takiego nie widziałem.
A tutaj jesteś pierwszy raz?
Tak, na Ice Race jestem pierwszy raz.
I jak ci się podoba?
Fajnie, tylko śniegu mało. Widać, że dookoła jest no jednak dosyć wiosennie już, a tutaj chyba musieli sporo tego śniegu nawieźć.
A powiedz mi, to jest przejazd na czas, czy to jest po- przejazd pokazowy? Jak w ogóle tutaj to wygląda?
Nie, to są, to są przejazdy pokazowe. Tutaj nie ma ścigania, tu jest, dominuje aspekt towarzyski yy, i przede wszystkim chodzi o to, żeby dobrze przewietrzyć samochody przed sezonem chyba.
W ogóle tutaj nie ma ścigania?
Tak, tak ja to rozumiem. No.
Dziękujemy bardzo za ten polski as- <laughs> aspekt prosto z Zell am See.
Jedzie Ania Ganczarek.
Brzydko oklejamy.
Toyota Polska, zróbmy to za rok razem w oklejeniu Berry Blank.
Ja już to sugerowałem nawet dzisiaj. Uważam, że to świetny pomysł.
Nie, prawda? To był, tak, to był pomysł Błażeja Żuławskiego.
Dzisiaj był mój pomysł.
Porsche! Porsche, Porsche! Ziom, to jest ten sam Porsche.
Są przeróżne legendy rajdowe, e, są... Wow, ale poszło!
Dostałam śniegiem.
Ja też dostałem śniegiem.
Ekstra, mamy najlepsze miejsce.
Em, są, co są? Jak się nazywają te takie małe samochody, co jeżdżą też w Polsce, ta, tacy młodzi ludzie?
E, crosskarty. Tak, tak, tak.
Crosskarty są, są super crosskarty. E, jest bardzo...
Dla, dla zawodników w crosskartach na pewno jest to spoko pogoda, że tak bardzo nie marzną jednak. E, nie jest to impreza na zamarzniętym jeziorze, tak jak w latach pięćdziesiątych, ale je, mamy tutaj bardzo dużo śniegu, ale jest mega przyjemnie, więc myślę, że zawodnicy w crosskartach nie narzekają.
No i w ogóle słońce świeci e, i jeżdżą Porszaki, jeżdżą Porszaki Safari, jeżdżą takie Porszaki przerobione przez taką firmę Tuthill. E, I co? I spróbujemy, może nas wpuszczą na koniec naszym, skoro nie ma lodu, a my mamy zimówki.
Prawie nas tutaj dzisiaj wpuścili. Jak zobaczyli, jak zobaczyli nasze auto, e, Red pięćdziesiąt osiem, e, Dakar, e, Special, to prawie nas wpuścili tutaj.
No, prawie udało się wjechać. Tak. To prawda. Pan myślał, że jesteśmy człon- jakby częścią, częścią imprezy.
E, członka, częścią tego wydarzenia jako uczestnicy, zawodnicy, e, wręcz i zostaliśmy niestety cofnięci. Ale za to mieliśmy super miejsce, e, na pasie startowym, żeby porobić trochę pięknych zdjęć.
Tak. Drugi zdjęć. Drugi pan był bardziej czujny. No dobra, no to idziemy sobie, będziemy robili teraz może jakieś wywiady z ludźmi? Zrobimy jakieś wywiady z jakimiś ważnymi ludźmi? Zróbmy. Co na to?
Muszą być ważni?
Nie, no w sensie jacyś fajni. Fajni, ważni. Ważni w sensie kultury samochodowej.
Cool, cool ludźmi.
No, to zróbmy to. Okej. Eee, witam Stella Mze, będę robił teraz wywiad za nią Ganczarek. Co pani, co pani, poczekaj, co pani myśli, co pani myśli o imprezie F A T Ice Race?
Safari Rally gewonnen hat, unter anderem gegen
Oh. So we can make this, we can make this interview right now.
I'm already started.
Yes.
So we saw you driving today. It was your first time here?
No, quite frankly, it was my third time.
Okay, how was it today?
Oh, it was too much fun. It's very slippery, very mushy and warm, but it works so well.
And which car were you driving?
I was driving an R fifty-six eleven, which is what we call it. It's a three fifty-six from nineteen sixty-seven, but we use a MacPherson suspension from a nine eleven and also nine eleven engine. So it's super powerful. Cześć Porsche Polska. My name is Eloisa Ruf and I'm greeting you today from Zell am See at F A T International, the Ice Race.
Hi, I'm Ferdi Porsche and I'm the organizer of the F A T Ice Race and many more crazy events with or without ice.